Szczęść Boże, tu chcielibyśmy dzisiaj, już jesteśmy po liturgii krzyża, to liturgii Męki Pańskiej i jest już Pan Jezus wystawiony w Najświętszym Sakramencie w grobie pańskim. Chcemy troszeczkę opowiedzieć o tym grobie, bo jest on jak zawsze wszystkie groby trochę komentarzem do tego, co się dzieje, do tej rzeczywistości, w której żyjemy. W tym roku no, pojawił się taki znak, taki symbol. Trochę zasugerowaliśmy się zwykłym obrazkiem, który znaleźliśmy w internecie. Taki właśnie odklejony trochę człowiek od, od ściany. W tym wypadku, w tym wypadku jest to właśnie Jezus Chrystus, taki człowiek troszkę odklejony od Jezusa Chrystusa. Trochę chcemy pokazać, co to się może stać z człowiekiem, który właśnie się pozbawił Jezusa Chrystusa, który woła o pomoc, krzyczy. Jezus Chrystus też woła za nim. Ten Pan Jezus jest takim współczesnym człowiekiem i, i woła o pomoc. No, jest to jakiś komentarz również do tych słów z Księgi Izajasza, z pieśni o słudze Jahwe. W jego ranach jest nasze zdrowie. To, to jest ta, ta przepiękna zapowiedź Mesjasza, nie jako, nie jako jakiegoś wspaniałego wodza, siłacza, jakiegoś wojownika, ale właśnie umęczonego sługi Jahwe, przed którym zakrywa się twarz, tak jest, tak nieludzko jest oszpecony. I tam znajdujemy te jedno zdanie bardzo tajemnicze, bardzo ciekawe, że w jego ranach jest nasze zdrowie. No niech to będzie też jakiś komentarz do tej sytuacji, w której jesteśmy, żebyśmy właśnie w tej, w tej trudnej sytuacji epidemii szukali pomocy u Jezusa Chrystusa, umęczonego, yy, ukrzyżowanego. Zapraszamy, żeby może tutaj przyjść i, i na chwilę adoracji, jeśli mamy, mamy nie, nie chcemy tu na pewno wyciągać was z domów, ale jeżeli ktoś będzie szedł obok kościoła, jest otwarty, można przyjść indywidualnie na krótką chwilę adoracji. Zapraszamy.